Konie z furmanki czy powozy. Albo wycieczka, jakaś tam wycieczka w pola i pagórki. To akurat jest, już jest, tak? To jest akurat wycieczka seminarium nauczycielskiego, które mieściło się w Ostrogu nad Horyniem. To już ten Ostróg to leżał przy samej granicy z Bolszewią, tak się wtedy mówiło, nie Sowiety, tylko Bolszewia, więc nad samą granicą było miasteczko Ostróg i tam było seminarium nauczycielskie, no i seminarzyści wybrali się do Dermania, który był pięknie położony w takich pagórkach z jarami i wąwozami. A tutaj dworek w Kruszwicy, w którym się wychował. Nie wiem, czy obecne pokolenia miały możliwość czytania wierszy przeznaczonych dla dzieci Jacka Janczarskiego, ale to jest właśnie dworek, w którym się wychował znany bardzo wtedy, kiedy ja byłam dzieckiem, Jacek Janczarski. A tutaj harcerze w Radziwiłłowie, w powiecie dubieńskim, na uroczystości państwowej maszerują. Wcale nie są tacy, prawda, przygnębieni, jak to było, kiedy ja musiałam ze szkołą chodzić na pochody pierwszomajowe. I proszę Państwa, nastąpił kres kresów. No właśnie, znowuż wystąpił <laughs> problem, którego już teraz nie będziemy przeskakiwać. Rok 1939 i to jest właśnie ta granica czasowa, od której zaczęły nas spotykać straszne nieszczęścia. Wrzesień 39 napaść z jednej strony Niemców, z drugiej strony sowiecka. I to jest właśnie ten moment, w którym możemy już powiedzieć, że nastąpił kres Kresów Wschodnich II Rzeczypospolitej. Konsekwencją tego oczywiście po II wojnie światowej utrata prawie połowy Polski, tej wschodniej, zmiana granic, ale jeszcze coś gorszego aniżeli zmiana granic, to uważam była utrata suwerenności państwowej. I jakie to nieszczęścia nas spotkały. Nie będę mówić o pierwszym okresie wojennym, lata 39-41 to jest okupacja sowiecka, bo ten temat już jest w podręcznikach szkolnych i w nauczaniu jednak realizowany. Natomiast Od razu przejdę do roku 1941, kiedy to okupacja sowiecka jest zamieniana na okupację niemiecką. I właśnie podczas okupacji niemieckiej do głosu zbrodniczego dochodzą nacjonaliści ukraińscy, skupieni w Organizacji Ukraińskich Nacjonalistów, która potem przy końcu 1942 roku, a rozwinęła to w 1943, utworzyła Ukraińską Powstańczą Armię, w skrócie UPA. I jaka była ideologia, bo to właśnie z tej ideologii wynikały późniejsze zbrodnie.